Cześć, zapraszam Was na recenzję DJI Osmo. Nie będzie to dokładnie taka recenzja jak zawsze u nas, będzie to taki dość krótki test, który pokaże Wam dokładnie, jak ta kamera działa. W większości ujęcia są nagrane tylko jedynie DJI Osmo, niekiedy dźwięk jest z zewnętrznego rekordera, ale dokładnie jest to oznaczone w filmie. Nie przedłużając, zapraszam. DJI Osmo, które ma dołączony do siebie gimbal, który powinien sobie radzić bardzo dobrze w takich właśnie warunkach, jak teraz jesteśmy. Czyli jedziemy teraz przez dość taką wyboistą drogę, specjalnie będę wjeżdżał wszystkie dziury i tak dalej, żeby pokazać Wam, że ten obraz, jak jest stabilizowany przez tego gimbala, wychodzi naprawdę niezły. Są też tego pewne wady, są też oczywiście pewne zalety, ale raczej więcej jest zalet niż wad. Jak widzicie, jadę teraz przez drogę, która jest wyboista, a gimbal ten świetnie stabilizuje ruch tej kamery, która jest w nim, co jest naprawdę świetną rzeczą, jeżeli chcemy nagrywać jakieś właśnie ujęcia z wakacji, czy właśnie na przykład coś podczas jazdy, do tego nada się on wręcz idealnie. Teraz widzicie ujęcia z drugiej strony, czyli po prostu odwróciłem tę kamerę na drugą stronę, byście mogli dokładnie zobaczyć, jak ten obraz jest stabilizowany. Oczywiście aktualna droga jest prosta, ale żaden problem, zaraz wejdziemy na znów kolejną drogę, która jest wyboista i tam też zobaczycie, że stabilizacja tego obrazu jest na bardzo wysokim poziomie. Wjeżdżamy na drogę do lasu. Tutaj też od razu przetestujemy automatyczne ustawienia tej kamery, ponieważ będziemy wjeżdżać najpierw w lokalizację, która jest dość ciemna, później wyjedziemy na słońce i dokładnie zobaczymy, jak sobie ona poradzi. Oczywiście, jak widzicie, tutaj droga jest delikatnie wyboista, zaraz będziemy dokładnie jeszcze wjeżdżać w każdą inną dziurę, by pokazać Wam, jak ta stabilizacja działa. No ja wewnątrz czuję się niezbyt fajnie, jeżdżąc po takiej drodze, ale jak widać DJI Osmo radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Dzięki temu, że to urządzenie, a dokładnie to akcesorium, czyli przystawka samochodowa, może być też zamontowana w środku pojazdu. Więc nie przedłużając, zapraszam Was do środka. I znów wykonamy bardzo podobną trasę, czyli przez drogę, która właśnie jest wyboista, by dokładnie pokazać Wam, jak radzi sobie gimbal z DJI Osmo. Jak możecie Wy to zobaczyć teraz na samym urządzeniu, radzi sobie ono naprawdę świetnie. Jestem pod ogromnym wrażeniem i mimo tego, że jest ono tak małe, ten gimbal tak świetnie oddziałuje na każdy ruch pojazdu czy jakikolwiek inny, że Mimo tego, że ja się jakby drgam, to kamera zostaje niemalże w jednym miejscu. I to jest świetne, bo taką właśnie funkcję ma czynić DJI Osmo.
Natomiast jeżeli chodzi o poruszanie się samą kamerą, jest ono bajecznie proste. Wystarczy, że użyjemy joysticka albo też przygotowanych wcześniej przycisków, czyli na przykład przycisku spustu, który naciśniemy dwa razy, kamera się obraca naprzód nas. Naciśniemy trzy razy, obraca się ona w kierunku nas, czyli tak zwany selfie mode, a jeżeli przytrzymamy, to tak jak teraz przytrzymuję, kamera zostaje w jednym miejscu. Ja mogę ruszać DJI-em, a kamera będzie ciągle skierowana na mnie. Świetna sprawa. Jeżeli chodzi o sterowanie kamerą, jest ono bardzo banalne. Wystarczy, że będziemy poruszać po prostu joystickiem albo w lewo, albo w prawo, albo do góry, albo do dołu. Także sterowanie jest bajecznie proste. Oczywiście mam jeszcze przyciski do startu nagrywania oraz do zrobienia zdjęcia. Zdjęcia wychodzą nawet dobre, nie jest to jakiś aparat, tak więc nie możemy oczekiwać nie wiadomo czego. Także ma taką funkcję i dobrze, że ma. Podsumowując, DJI Osmo jest bardzo ciekawą propozycją dla osób, które chcą nagrywać na przykład jakieś akcje sportowe, czy też jadą na wakacje i chcą mieć bardzo dobre ujęcia ze swoich właśnie jakichś takich krótkich wypadów. Po drugie, jest to w sumie dość ciężkie urządzenie. Ja teraz vloguję, że tak to ujmę, czyli nagrywam dla Was ten materiał przez kilka już minut i naprawdę delikatnie czuję, że moja ręka już staje się powoli coraz to cięższa i coraz to bardziej odczuwam ciężar tego urządzenia. Co nie zmienia faktu, że kamera 4K na gimbalu robi naprawdę bardzo duże wrażenie. Zresztą sami dokładnie widzieliście. Te wszystkie wyboje, przez które się przeprawiałem, czy też właśnie przejeżdżałem, były idealnie niemalże stabilizowane przez tego gimbala. Także trzyosiowy gimbal robi tutaj ogromną robotę. Natomiast wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem byłaby zdecydowanie sam gimbal plus jakaś kamera sportowa, ewentualnie smartfon, ponieważ moglibyśmy wtedy mieć o wiele większą możliwość nagrywania. Na przykład Samsung Galaxy S7 przy wykorzystaniu jakiegoś obiektywu typu fisheye albo teleobiektywu dałby naprawdę o wiele lepsze wrażenie i o wiele więcej możliwości niż taka kamera zamontowana tutaj już na stałe. Owszem, są jeszcze inne wersje DJI, DJI Pro i DJI RAW. I jedna z nich pozwala na zamontowanie zewnętrznych obiektywów. Dlatego też dokładną specyfikację tego urządzenia widzicie dokładnie teraz na ekranie. Jest to naprawdę bardzo dobra kamera, ma bardzo dużo trybów, nawet sam zapis kolorów w trybie Cinelog D, Cinelog L daje naprawdę ogromne wrażenie i ogromne możliwości, jeżeli chodzi o kolorowanie obrazu, co jest świetne. Więc jeżeli jesteś początkującym vlogerem, uprawiasz jakieś ekstremalne sporty, lubisz jeździć na wakacje i prezentować je później swoim znajomym, DJI Osmo będzie ciekawą propozycją, lecz naprawdę zastanowiłbym się głęboko, czy nie wolałbym samego gimbala, plus do tego kamerkę sportową, ewentualnie smartfona. Moim zdaniem będzie to osiągało lepsze wyniki i zdecydowanie taki zestaw Wam polecę. I to tyle w tym materiale. Serdecznie dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego urządzenia, zadawajcie w komentarzach poniżej, ewentualnie na Facebooku bądź Twitterze, a jeżeli nie chcecie przegapić żadnego naszego kolejnego filmu, koniecznie subskrybujcie ten kanał. To tyle. Czołem!